Witam serdecznie. Witamy razem dzisiaj z Kasią Dodd, ponieważ dzisiaj chcielibyśmy Was też zaprosić w połowie czerwca na bardzo ciekawy warsztat, który się będzie odbywał czternastego i piętnastego czerwca, a będzie on dotyczył no, bardzo ciekawego tematu, no bo wiele osób zastanawia się nad tym, jak zwiększyć swoją inteligencję finansową, swoje finansowe I Q. No i często zadajemy sobie właśnie różne takie pytania w związku z tym, nie? Czy terapia się do tego przyczynia, czy mój rozwój emocjonalny, duchowy się do tego może przyczynić, żeby się to przełożyło w jakiś sposób na, na mój budżet, na moją, na moje finanse. I często nie zdajemy sobie nawet sprawy, jak, jak te schematy, które powielamy, często po prostu pochodzą z naszego domu rodzinnego. I często po prostu powielamy to, co przekazali nam też nasi rodzice. Ale nasze bezpieczeństwo finansowe jest w tej sferze, nie jest w sferze marzeń, ale też na wyciągnięcie ręki i chcielibyśmy Wam pokazać, jak można też z tego korzystać. No bo wiele kursów i warsztatów dzisiaj obiecuję po, po tym, że po prostu zarobicie furę pieniędzy, a nam nie o to do końca chodzi, bo na tych warsztatach każdy z uczestników przede wszystkim dowie się, jak znaleźć w sobie taką odwagę na, na zarabianie większych pieniędzy, jak też usunąć takie podświadome blokady, które mamy finansowe już być może od lat, czy sposób myślenia o pieniądzach, tak? Jak otworzyć się na większość, na większy przepływ finansowy w naszym życiu, czyli jak zwiększyć swoją skalę, jak też budować swoje bezpieczeństwo finansowe, żeby finanse czy też pieniądze, żeby one pracowały dla nas, a nie my, żebyśmy pracowali dla pieniędzy. Więc Kasiu, może przekażę Tobie głos, żebyś Ty jeszcze więcej powiedziała ze swojego punktu widzenia, jaką rolę odgrywa E F T w tym właśnie szkoleniu.
Tak, dzięki wielkie. E F T odgrywa, będzie odgrywało taką rolę w tym szkoleniu, że będziemy uwalniać emocje, czyli takie emocje i przekonania związane z pieniędzmi, czy w ogóle z obfitością, z bogactwem, które stoją na przeszkodzie i pomimo, że człowiek czasami marzy i chce i ma nawet dobre intencje, żeby zwiększyć jakby swój budżet czy swoją obfitość, a, a mu się to nie udaje i okazuje się, że zwykle za, za tym wszystkim stoją jakieś ograniczające przekonania, które, które związane są z emocjami, na przykład nie zasługuję, to nie dla mnie, albo jakieś przekonania nawet pokoleniowe, wynikające z ciężkiej historii, gdzie bogaci byli źli, a biedni byli uciśnieni i, i tak się przekazuje to nieraz z pokolenia na pokolenie, nawet nie zdając sobie sprawy, i potem żyjemy według tego zupełnie nieświadomie, więc zrobimy sobie E F T na, na takie przekonania. Poza tym jeszcze porozmawiamy troszeczkę o obfitości jako takiej, bo obfitość to, to nie muszą być tylko i wyłącznie pieniądze, to może być, to może być naprawdę obfitość wszystkiego i to też się na to składa, więc zobaczymy, jakie blokady, jakie przekonania dotyczące obfitości jako takiej tutaj stoją na przeszkodzie. Także zapraszam, zapraszam serdecznie, będzie, będzie mocno.
Będzie mocne, bo pracujemy, słuchajcie, dwa dni, więc to, to nie są takie warsztaty tylko online'owe. Te osoby, które się zakwalifikują, żeby być na, na, na warsztacie stacjonarnym, no to na pewno odniosą bardzo dużo korzyści, ale te osoby, które być może będą miały za daleko, no to będą mogły też skorzystać w formie online, czyli wiecie, trochę się, że tak powiem, będziemy rozwijać w temacie takich hybrydowych warsztatów i bardzo Wam dziękujemy i zapraszamy, żebyście więcej, o więcej szczegółów przeczytali na naszej stronie. Więc do zobaczenia już wkrótce. Pozdrawiamy.
Do zobaczenia.